Pana Romualda Mieczkowskiego.
Pan Romuald Mieczkowski urodził się w Pawianiszkach, obecnie dzielnica Wilna. Studiował filologię polską i geografię oraz estetykę. Pracował jako tłumacz i dziennikarz. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku prowadził audycje polskie w Radiu Litewskim. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym utworzył cotygodniowy magazyn polski Panorama Tygodnia, późniejsze Rozmowy Wileńskie w Telewizji Litewskiej. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego redaguje pismo o rodowodzie niepodległościowym z nad Wilni, którego celem jest integracja środowiska inteligencji polskiej. Współpracuje między innymi z nowojorskim Nowym Dziennikiem, gdzie odbywał staż z telewizją i Radiem Polskim, a także B B C. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym był współzałożycielem pierwszej na wschodzie Polskiej Galerii Artystycznej z nad Wilni, która zorganizowała ponad pięćset wystaw między innymi na Litwie, w Polsce, w Niemczech, w Szwajcarii, w Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, U S A. Na przełomie lat dwa tysiące cztery pięć zorganizował filię placówki w Warszawie, Wileńską Galerię Sztuki z nad Wilni. Mieczkowski jest również fotografem, uczestniczy w wystawach, ilustruje wydawnictwa. Organizuje spotkania poetyckie Maj nad Wilnią. W roku osiemdziesiątym ósmym był w ścisłym gronie założycieli pierwszej po wojnie organizacji polskiej Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Polaków na Litwie, później Związek Polaków na Wschodzie. Autor setek publikacji, edycji radiowych, audycji radiowych i telewizyjnych. Wydał zbiory wierszy W Ostrej Bramie, Co bym stracił, Nikt nie woła. Regularnie uczestniczy w programach Legnickich Dni Kultury Kresowej organizowanych przez Stowarzyszenie Kultury Legnickiej. Uczestnik konferencji naukowych w zakresie literatury, kultury i sztuki, problematyki mniejszości narodowych, a także transformacji społecznej na Litwie, w Polsce, we Włoszech, Francji i Szwecji. Laureat nagród Fundacji Kopernikańskiej w U S A, Polkul w Australii, Turzańskiej w Kanadzie, Złotej Sowy w Austrii. Zdobywca wielu wyróżnień w Polsce, między innymi medalu za odwagę w myśleniu i działaniu Suwalskiego Tygodnika Krajobrazu. W dziewięćdziesiątym siódmym roku przyznano mu odznakę Zasłużony dla Kultury Polskiej, w dziewięćdziesiątym ósmym Krzyż Kawalerski Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej.